O, siema wszystkim. A, kurwa. Witam was, jesteśmy w Galerii Północnej. Przy okazji wstąpiłem po gofra, bo tu są gofry na dworze, więc se kupiłem. Jesteśmy tutaj i jestem sam. Dzisiaj nikt ze mną nie jest na odcinku, bo dzisiaj będę losował ludzi, którzy będą występowali w moim odcinku. To będą moi widzowie, gdzieś tam na Instastory powiedziałem, że będę tutaj, już widzę szczerze, <laughs> dopiero co weszłem, a ludzie się, te się tam kręcą. I kilka ludzi już się zgłosiło, powiedzieli, czy mogą wystąpić, więc mam listę sklepów i dzisiaj kupuję widzom wszystko, co dotkną na ślepo. Mam opaskę, idziemy w tłum i znajdujemy pierwszą osobę. No lecimy, jak wam się spodoba, byście chcieli więcej odcinków z widzami, to koniecznie zostawcie pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę i nagram od razu taki odcinek. Możecie też subskrybować, być na bieżąco i włączyć dzwoneczek, bo prawie codziennie filmy o szesnastej. Kończę gofra, szukamy ludzi i lecimy. Ilu? Kurde, boję się, że, <laughs> że dzisiaj będzie słabo z kasą, ale na szczęście mamy chyba osiem sklepów wybranych, takich w miarę w miarę, więc szukamy ludzi. Dobra, więc myślę, że nie będzie ciężko. O, siema. <laughs> Jasne. Co robicie teraz?
W sumie chodzimy sobie po prostu.
Tak?
No.
Chcecie ten? Wystąpić w odcinku?
Ojejku, możemy.
W sumie możemy, <laughs> tak.
Tak? Dobra, słuchajcie, dzisiaj mam tak, mam opaskę dla was. Uuu, uu, możecie razem. Koleżanka może mówić ciepło, zimno, ciepło, zimno. Dobra, skoro jesteście pierwszy, to dam wam wybór sklepu. Może to być sklep spożywczy, może być Tiger, New Yorker, może być T K Maxx, może być taki fajny sklep, że wszystko jest tak jakby dużo różnych takich słodyczy są i tak dalej.
Mhm.
Ten sklepik tutaj.
No.
I może być jeszcze do Empika.
No to T K Maxa możemy pójść.
Wiadomo, no dobra. A gdzie jest T K Maxx? Chodź tam.
Tam!
No dobra, to idziemy, to idziemy.
O Jezu, mam iść na ślepo?
To chodź na ślepo, musi na ślepo, no.
O Jezu!
Naprawdę?
Musi.
Dobra.
Dawaj, dawaj, no jak musisz na ślepo przez...
Dobrze, że ja nie wzięłam tej.
Nie, no dobrze, no możesz ściągnąć. <laughs> Bo, bo, już?
Dobra, nie, już trzymam, dam radę.
Dobrze, słusznie, podoba mi się to. Nie oszukujemy, nie gasimy kamery, nie ściągamy opaski, dopóki nie jesteśmy pod sklepem, tylko mi się to podoba, bardzo szanuję. Dobra, chodź, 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 jesteśmy.
Ojej!
Ej, fajnie się z, z widzami nagrywa, jest totalnie, totalnie nie, nie, nie są przygotowani na to.
A nie ma nikogo.
Zakręcam, zakręcam, dobra, kręcisz się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie widzisz nic, nie oszukujesz?
Nie, mam zamknięte oczy w razie czego.
Dobra, okej, możesz iść. Może być jakaś rzecz, ale nie musi być, nie musi być pierwsza rzecz, którą dotkniesz. O.
Gdzie ja poszłam?
Nie wiem. Dobra, jesteśmy już naprawdę w, w głąb, w głąb, w głąbie? W sercu sklepu. O, no bo tak jakby idziesz korytarzem cały czas, tak jakby.
Okej. O, to ja nie wiem, skręcę tą? Co to jest?
To jest szybka. <laughs> Na szczęście jest zamknięta.
Okej.
Ale dalsze nie. O, u, prawie zawału dostałem.
Dobrze, to tam się...
<laughs> Prawie nie było tak źle.
Okej, wiem chyba gdzie jestem. Coś złapałam? Chcesz to chyba pudełko?
Złapałaś. Tak, czekaj, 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 bo ja nie wiem, czy zawału nie dostanę. Jest okej, jest okej. Jest okej, dziękuję.
Dziękuję, nie, nie zbankrutowałem dzisiaj. Wow.
O, ale ładne!
Było sto siedemdziesiąt złotych, ale dzisiaj wyjątkowo czterdzieści osiem. Się bałem, bo tam były zegarki, w ogóle podchodziłaś do zegarków.
O Jezu.
W szafce były na szczęście chyba ten...
Nie chciałam, żebyś zbankrutował, więc pięknie.
Idziemy do kasy i kupujemy. czterdzieści osiem złotych. Dobra, moi drodzy, chyba pierwszy raz zobaczycie w życiu, jak się robi miniaturki do filmu na YouTubie. Teraz zobaczycie, czemu zawsze na miniaturkach mamy zszokowane miny. Okej. Stój tak. Tu musisz stanąć za koleżanką.
O tak.
Tu. Tak. I właśnie w taki sposób się robi miniaturkę. Dobra, więc e, to jest twoje. Kolczyki i łańcuszek. Tam też jest diamencik. To proszę bardzo. Teraz pytanie, czy zostawiasz dla siebie, czy rozdajesz widzom dalej?
Zostawię jako pamiątkę, żeby mieć.
Dobra, dzięki, dzięki. <laughs> Przypomniał mi się koronawirus przez chwilę. Czytałem dzisiaj, oglądałem dzisiaj filmik, co nie robić, wiesz, i jedno było nie podawać rękę i tak dalej.
W Szczecinie i gdzieś jeszcze tam.
Więc, więc staram się witać z ludźmi, teraz się kłaniać czy coś.
Okej.
To miłego, to dzięki.
Dziękujemy pięknie.
Ja lecę dalej, bo jeszcze muszę kolejnych ludzi poszukać. Spoko, pa. Dobra, mamy kolejnego kandydata, jak się nazywasz?
Bartek.
Cześć Bartek. I słuchaj, mam dla ciebie listę sklepów. Możesz sobie wybrać jeden sklep, bo to są w sumie osiem sklepów, które dzisiaj wyrazili zgodę, że możemy sobie wejść i właśnie nagrać coś takiego. Następny jest tak, możesz albo do Carrefoura, do Tigera, do New Yorker, do sklep Deals, nie wiem czy kojarzysz, taki sklep z różnymi fajnymi rzeczami. Dreams and Gifts to jest taki sklep jakieś świeczki, pluszaki i tak dalej. Albo do Empika.
New Yorkera.
New Yorkera?
Tak.
Dobra, to lecimy. Dobra Bartek, jesteśmy pod sklepem.
Nic nie widzę.
Jesteś gotowy? Dobra, przekręcę cię pięć razy i lecisz.
Jestem gotowy.
Jesteś w miarę troszeczkę bardziej w kierunku męskim, tak byłem fair w stosunku do ciebie. No ale nie wiadomo, gdzie pójdziesz. Gotowy? Trzy, dwa, jeden. Pięć razy było. Dobra, lecisz. U. Uważaj, no, no, no. Możesz sobie dotknąć, jak ci nie pasuje, możesz iść dalej.
Dobra, to mogę wybrać tamte, czy muszę jeszcze raz je znaleźć?
Musisz znaleźć je jeszcze raz, jeśli je znajdziesz.
Dobra.
Chyba że chcesz te.
Dobra, biorę te.
Te?
Tak.
Możesz jeszcze sobie pochodzić, poszukać jak chcesz.
No dobra. Dobra, biorę te.
Te?
Tak.
Jesteś pewien?
Jestem pewien.
Dobra, chyba jest git, chyba jest git. Powiem ci, stary, że całkiem, całkiem. Dobra, możesz ściągnąć opaskę. Tym.
O kurna.
Dżinsy. Dobra, Bartek, wyszło osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć. Teraz pytanie, czy bierzesz to dla siebie, czy rozdajesz widzom?
Myślę, że wezmę.
Bierzesz?
Tak.
Dobrze. Dobra, piona mordko, dzięki za odcinek. Lecisz, a ja szukam kolejną osobę.
Dobra.
Siemo.
Dzięki.
Dobra, więc szukamy dalej ludzi. Widzę, jedna dziewczyna właśnie biegnie. Halo?
Matko, cześć, szukałam was po całej galerii od godziny.
Cześć. Cześć.
Paulina jestem.
Cześć, Paulina.
Miło mi.
I co? To myślę, to szukałaś, no widziałaś Instastory w takim razie.
Tak, widziałam Instastory i biegałam od godziny po całej galerii, żeby was znaleźć. Wyszłam z pracy specjalnie.
Tak?
Tak, tak.
Tutaj gdzieś w pracy.
Okej, dobra. I co? Co chcesz? Kurde, mnie zaskoczyłaś teraz. Teraz ja jestem na miejscu osoby, która została zaskoczona. Dobra, chcesz, żebym ci kupił coś na ślepo?
Tak, bardzo bym chciała.
Dobra, to masz opaskę. Dobra, Dreams and Gifts.
To tam idziemy.
Tak?
Tak, tak, tak.
Tak? Chciałaś tam? Fajne, tam mają fajne rzeczy. No dobra, to idź.
Ja uwielbiam ten sklep.
Tak?
Tak.
No to idziemy.
Dobra.
Idziemy. Dobra, Paulina, jesteś gotowa?
Jestem gotowa.
Dobra, nie, nie odwracam cię jeszcze, bo nie chcę, żebyś patrzyła, co jest gdzie.
Dobra.
Dobra, zakładasz opaskę?
A jak uszkodzę sklep, to co się stanie?
To zapłacę.
Dobra.
Jak uszkodzi, to uciekamy po prostu.
Czekajcie, żebym nic nie widziała.
Nas tu nie było.
No nie widzę.
Dobra, wprowadzam cię do sklepu. Chodź, chodź, chodź.
Mhm.
Gotowa?
Tak.
Dobra, tu masz dowolny wybór czegokolwiek. Wchodzimy, wchodzimy.
O matko.
Dobra, przeżyjemy. Tu jest dużo szklanych rzeczy, więc...
No właśnie tego się boję.
Kręć się. Trzy, dwa, jeden. Idź w dowolną stronę. Dobra. Lepiej ręce przed sobą, żeby tak <laughs> wyczuć, czy coś się dzieje.
Matko boska.
Dobra, uważ, uważnie, uważnie. Dobra, spokojnie, spokojnie.
I co to?
No nie wiem, możesz sobie podotykać, jak ci się podoba, to może być.
Może być, bo jest jakieś takie mięciutkie. To jestem pewna, że to jest większe i że to.
No dobra, a to biorę, bo tego nie dotknęłaś, musisz to znaleźć. Ja ci to dałem do ręki, nie, ta, nie na tym polega ta gra, pani Paulinko tutaj. Uuu, to jest fajne.
To to. To chcę to.
Fajne, fajne. Tak, sto procent.
Jest mięciutkie, tak, na sto procent, na dwieście nawet.
Dobra, okej. Dobra, więc wybrałaś to. Czy chcesz to zobaczyć teraz, czy dopiero przed sklepem?
Może przed sklepem.
Przed sklepem?
Tak.
No dobra, to dla odmiany przed sklepem. To ja ci idę to kupić, a ty obróć się i idź do przodu.
Mhm.
Dobra, jestem, mam wszystko dla ciebie. sto sześćdziesiąt cztery wyszło złotych.
Ile?
sto sześćdziesiąt cztery złotych.
O matko, o Jezu, jaki śliczny! Super, dziękuję bardzo.
Fajny? Podoba ci się?
Tak, jestem bardzo zadowolona, śliczny jest.
Tak? Zostawiasz go dla siebie, czy rozdajesz widzom?
Nie no, muszę zostawić dla siebie, muszę mieć pamiątkę.
<laughs> No dobra, okej.
Niestety, no nie oddam widzom.
No to spoko, cześć, trzymaj się.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję.
A ja lecę dalej.
I mam nadzieję, że do zobaczenia kiedyś.
No pewnie w tej galerii raczej tak, jak tu pracujesz, no.
<laughs> Też tak myślę, pa!
Dobra, pa. <laughs> Dobra, mam kolejnego widza. Akurat y, spotkaliśmy się przy kupieniu gofru.
Hello.
I akurat tak wyszło, że zagadaliśmy i powiedziałem, że też nagrywam odcinek i chciałeś, znaczy miałeś chwilę, żeby też y, wystąpić. Wiesz, o co chodzi już, widzowie wiedzą, o co chodzi.
Tak, wiem.
Mam sklepy, które zostały z listy.
To może Empik.
Dobra, dobra, tak żebyś nic nie widział.
Nic nie widzę.
O!
No, coś mam? Mogę już coś wziąć?
Co chcesz? Co chcesz?
No dobra, może być to.
To?
Tak, nie wiem, co to jest.
Dobra. Chcesz zobaczyć teraz, czy chcesz zobaczyć przed sklepem?
Może przed sklepem.
Dobra. To ja to biorę i widzimy się przed sklepem.
Tak.
Wybrałeś płytę Halsey.
Jej.
Zostawiasz dla siebie, czy rozdajesz?
Jeśli mogę zostawić, to bym chciał zostawić.
Chcesz zostawić?
Jeśli mogę. Słucham jej, słucham jej.
Możesz. No to...
Grave, Graveyard.
Tak? Serio? Tak?
Tak, tak.
Nie wyczytałeś teraz tak na szybko?
Nie, serio, serio.
Ej, to dobrze, to coś trafionego.
Piękna serce.
No to dobra, to trzymaj dla siebie. Gratuluję.
Dziękuję.
I jest twoje.
Dzięki wielkie.
Wyszło pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To siemka.
Pa.
Piona, cześć.
Byłaś ciekawa kiedyś, jak wygląda gronkowiec?
Tak, bardzo.
No to właśnie tak wygląda gronkowiec.
Wow.
Dobra, jak się nazywasz?
Magda.
Magda, cześć Magda. Dobra Magda, więc masz wybór trzech sklepów.
To w sumie deals.
Deals?
Tak.
To dobry deal, to lecimy. Dobra, jesteś z koleżanką, tak?
Tak.
Możesz się kierować na dobre, złote, wiesz co lubi, tak? Wiesz co jej smakuje, albo wiesz co jej się podoba. To zakładaj. Okay, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, i lecisz. Go! Zajebiste. O, fajne, dobre. Bierzesz to?
Tak, nie wiem, wiem co to jest.
Nie wiesz co to jest. Na sto, na sto procent nie wiesz co to jest.
Chodzę tu do sklepu. To nie wiem co to jest.
Idziemy dalej.
Mogę brać.
<laughs> Dobre, dobre. Znaczy chodzi o to, żebyś wzięła to chcesz?
Tak, to chcę. Nie wiem co to jest, ale ma fajny kształt.
Nie sądzę, że ci to potrzebne.
Chcę to. To są cukierki. Ja chcę je.
Są. sto procent?
Ja chcę je. Tak, ja chcę je.
sto procent?
Tak, ja chcę cukierki.
sto procent.
Tak, to są Milky Way'e. Ja chcę je.
Ale sto procent jest...
Tak, o mój.
Takie cukierki wybrałaś.
Tak, chcę.
Powiem wam, że to jest y, firma z Anglii. Bardzo fajna. Bardzo smaczne będą.
Okej.
Dasz mi jednego. Sprawdzę, czy są dobre.
Okay. Dobrze.
Sprawdzamy? No to dawaj.
Tak, możemy.
Szybka recenzja, dawaj, szybko. No, powiem ci, że, że fajne. To ja cię wezmę, wezmę ci świeże opakowanie. Masz, to twoje. Albo dobra, kupię. Widzimy się przed sklepem.
Okej.
Dobra, Magda, to wyszła... Kurde, zapomniałem. No to pięć sześć złotych. No to masz pięć sześć złotych.
No dobra.
Dla ciebie smacznego.
Dziękuję, było bardzo dobre.
A co chcesz? Chcecie jeszcze? Ja nie będę. Macie, częstujcie się.
Nie.
Dawaj. Dobra, gotowi jesteście? Jak się nazywasz?
Ania. Emilka.
Emilka?
Basia.
Basia, jak moja mama. To macie wybór tylko dwóch sklepów. Albo dobra, dorzucę jeszcze jeden sklep, gdzie wiem, że można. Sklep spożywczy, Tiger, albo wyjątkowy prezent.
No dobrze, to Tiger.
Dobra,
No dobra.
Dobra,
dobra, będzie Tiger.
Dawajmy Tiger.
to do Tigera idziemy. To pierwszy.
Ja.
To proszę. Pani Basiu, zakładaj.
Tylko jak weź wygląda to źle.
To koleżanki pomogą.
No i co mam robić?
No, wybierasz na ślepo.
Dobra, o Jezu. Dobra, ja, ja już tu byłam, byłam tu tysiące razy.
Ej, skąd... Ej, halo, halo, przepraszam. Co tu, skąd ty wiesz, jak ty patrzysz?
No byłam tu tysiące razy.
Nie, nie, to patrzyłaś pod oczami.
To już teraz jest dobrze.
O, i po kolanie. Dobra, Basia, spokój się, wczuj się w wewnętrzny ci, aurę i wyczuj coś śmiesznego. To jest ściana.
Dobra, to ja biorę to. To.
Wow. No.
To chciałam.
Wybrałaś?
Tak.
Pięknie ci, Basiu.
Dobra, teraz ty.
O nie.
Czułam, że tu są takie rzeczy, no.
Cztery. I stąd. I lecisz dalej. To będzie fajnie. I tam, gdzie skończy nas... Zrobimy właśnie tak fajnie, bo będzie tak jakby trzy sklepy w jednym.
Możemy jej podpowiadać?
Tam, gdzie ty skończysz, to dopiero od tamtego punktu jeszcze y, Ania będzie mogła dopiero.
Możemy coś jej podpowiadać?
Możecie, znaczy ciepło, ciepło, zimno, zimno.
To?
Dobra, chcesz to.
To jest fajne, no.
Pomogę ci.
To jest to.
To wziąć?
No,
Tak, to.
No dobra.
weź to.
Żarówki.
Wow, żarówki!
Wow!
Okej, gotowa?
Jezu, to jest bardziej stresujące niż się wydaje.
Ja nienawidzę chodzić po zamkniętymi oczami, ja się mega boję.
Ania, powiedz, Ania, powiedz nam, co byś chciała.
Trzy, cztery.
Ale prowadźcie mnie, bo nie chcę naprawdę na coś wpaść, tak wiecie.
Dobrze jest, dobrze jest. O, to? To? Nie, to lepsze.
Zaufam, zaufam przyjaciółkom.
No, serio, już wybrała.
Coś wywaliłam. Dobrze, to decyduję się na to.
Już wybrała. No to zobacz sobie, co wybrałaś.
O, zegar! <laughs> Aha.
Ten był obok, no. No ale niestety, no wybrałaś taki, który wygląda jak miska, jak miska na grzyby w sumie.
Dobrze, jest vintage.
No dobra, dostałaś najgorszy zegarek. Gratuluję, trzymaj, już twój. <laughs> To się widzimy na dworze. Dobra, to mamy rzeczy. Łącznie wyszło, jeśli się nie mylę, naszyjnik hawajski sześć złotych. dziesięć żarówek trzydzieści pięć złotych i zegarek dwadzieścia pięć złotych. Czyli no nie tak źle. Montażysta podsumuje to, bo ja nie umiem dzisiaj liczyć, ale wyszło łącznie tyle. Dobra, to dzięki i przechodzimy do możliwe, że jeden z ostatnich osób. Dobra, powiem wam, że tyle ludzi tutaj jest, że po prostu musiałem wziąć pierwsze po prostu osiem osób, które do mnie trafiło, bo wszyscy inni po prostu chodzą, za nami czekają. Ale tak, dziewczyny są. I co, jesteście gotowe? Wybraliście sklep e, wyjątkowy prezent. Udało mi się go wcisnąć na ostatnią chwilę, bo ogólnie to jest tak, że trzeba dzwonić wcześniej i pytać, albo iść do sklepów i spytać i nie zawsze się wyrażają zgodę. Czasami mówią spoko, czasami nie. Na przykład dzisiaj chciałem R T V, e, Euro A G D, wiesz, telewizory, laptopy i tak dalej. Niestety dzisiaj nie się zgodzili, ale może następnym razem, jak będzie więcej czasu. Kto będzie wybierał? I w ogóle jak się nazywasz?
Wiktoria?
Wiktoria i?
Marysia.
Marysia. Dobra, Wiktoria, Marysia, kto będzie wybierał dzisiaj ten? Dobra, Marysia, założę ci.
Jest to na ciebie, nie?
To jest zły pomysł.
Ufasz jej?
Ufam, oczywiście, że ufam.
No dobra, to idziemy. Dobrze jest, nie ma li... U.
Tak, chcę to.
To chcesz?
Tak.
Na pewno?
Nie.
No masz jeszcze szansę.
To.
sto procent.
Tak.
O, sto procent klepnęła, dobra. To otwórz oczy i zobacz, co wygrałaś. Pakiet przeżyć w Krakowie. Byłaś w Krakowie?
Tak.
No kozacko. No dobra, to kupuję to i widzimy się przed sklepem.
Tak. Tak.
Dobra, więc tak. Pakiet przeżyć. Do kogo idzie? Może papier, kamień, nożyce. Dawajcie. Ale razem wykorzystacie, tak?
Tak.
A przy okazji, słuchajcie, kupiłem dla was też, e, dla widzów, bo na razie nikt nic nie rozdał, a zawsze w tych filmach coś jest rozdawane. Więc za sto złotych mam pakiet moc, moc wrażeń. Ogólnie pakiet różnych, różnych rzeczy, które może, w których możecie wybrać. Jak chcecie, opisujecie to w trzech słowach w opisie. Kupiłem to specjalnie dla was, bo na razie nic nie dostaliście w odcinku, a chciałem, żebyście coś dostali. Więc wartości sto złotych to wyszło sto dziewięćdziesiąt dziewięć, więc sto dziewięćdziesiąt dziewięć plus sto złotych jeszcze dla was i widzimy się w ostatnim sklepie. Dobra, jesteśmy z Kubą. Siema Kuba.
Hej.
Nie masz wyjścia niestety, bo został ci tylko jeden sklep z listy, bo jesteś ostatni. Ale może coś fajnego.
Jakoś nie smucę się chyba z tego powodu.
Tu jest... No i dobrze, tutaj w tym sklepie jest bardzo dużo fajnych rzeczy. Koleżanka jest, która sekundę temu właśnie się pojawiła w filmie przy poprzednim sklepie, więc daję ci opaskę. Tutaj masz duży wybór, akurat w tym sklepie masz duży wybór, więc jest dużo fajnych rzeczy. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lecisz. Dawaj Kuba, dawaj Kuba, wierzę w ciebie. Boże, Dobrze, Kuba, tu właśnie to jest fajne, po prawej, to jest superowe.
Dziwny ten iPhone.
Czuję, że to książka.
No, no, no. O, dobre, dobre.
Coś dużego.
O, to jest to. Jest to. O! No, pakuj się, pakuj. Możesz kupić. <laughs> Przyda mi się. Wyjadę z kraju i...
A, dobra, to już wiem, co to jest.
A.
Mogę się nie mówić.
Ja już nic nie mówię w takim razie, nic nie mówię. Ja już nic nie podpowiadam. Dobra, co tak się kręci?
Szukam czegoś dobrego. Czy to jest laptop?
To jest ten, serwisowy. R T V.
To są te komputer, to są te, ten, pracownicze. Przepraszamy, przepraszamy. Dobra, nie, on nagrywamy.
To jest laptop ten serwisowy?
Tak, tak, tak.
Hmm. Czy to jest telewizor?
Nie wiem.
Dobra, to powiedzmy... A tu są wyżej? Są wyżej?
Służbowe, służbowe. Nie, nie mam.
To. To. To jest telewizor.
To?
Tak. Tak, jestem pewien w stu procentach, na sto procent ten telewizor.
Oj, stuu.
To wyjdź przed sklep i poczekaj tam.
Wy się wyprowadź.
Dobra, ja pójdę.
No kurde, no.
Uciekamy?
Idziemy, dobra. Opaskę najwyżej stracimy. Dawaj. Dobra, kupujemy i widzimy się przed sklepem. Dobrze, dobrze. Kupuj, kupuj.
Ale ty płacisz.
No. Płacę, płacę. <laughs> No dobra, no to ja jestem teraz operatorem, bo już tak długo tu siedzimy i nagrywamy ten odcinek, że mój operator musiał jechać do kina, bo był umówiony. Kuba, co robisz? Zostawiasz dla siebie, czy rozdajesz widzom?
Yy, ja oddaję to widzom, ponieważ mam telewizor.
Czemu? Kurde.
Dostałem.
Wow, ale zaskoczyłeś mnie, stary, w tej chwili.
Dostałem. Dostałem od rodziców yy, i nie potrzebuję.
Serio. No.
Sądzę, że są ludzie, którzy bardziej potrzebują telewizora niż ja.
Pyk.
Instagram, podłoga, Cuba, podłoga. Zapraszam.
Ja to ciebie wbijam za to, za ten miły gest, co zrobiłeś. Ten telewizor trafia do was, moi drodzy. Wystarczy go opisać w trzech słowach, w komentarzach, dlaczego ten telewizor jest i powinien trafić do was. Trzech...
A łapka w górę i subskrypcja?
Tak, tak. O, byczku, dobrze, dobrze.
I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo bez tego to nie ma. Bez tego to nie, nie ma tego.
No, o to chodzi, kurde.
Będzie weryfikacja.
Będzie weryfikacja właśnie, więc subskrybujcie. Pamiętajcie, że my na twoim profilu na YouTubie był jakiś sposób kontaktu do was, czy link do Instagrama, czy Facebooka, czy coś, żebyśmy mogli do was napisać potem, jeśli was wylosujemy, bo jak tego nie ma, to nie mamy jak się z wami skontaktować i przebada i idzie na inną osobę. Więc e, ogólnie to co, tu kończymy też odcinek. Ja myślałem, że nic nie będzie do rozdania, więc w poprzednim sklepie kupiłem coś dla was jeszcze, ale będziecie mieli ten telewizor i ten, ten pakiet za sto złotych, możecie opisać i to, i to w opisie i życzę wam powodzenia. To, dzięki za oglądanie, jak chcecie więcej filmików z widzami, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Jak będzie pięćdziesiąt tysięcy, lecimy jeszcze raz z takim filmem z widzami, może na przykład z mini koszykiem, czy coś takiego. I no, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Widzimy się w następnym odcinku.
Siema.
Elo!